Dzisiejsze popołudnie to jest bardzo wyjątkowy dzień. 3 listopada 2025 roku. Myślę, że przejdzie do historii naszego miasta, na pewno historii tego miejsca, w którym się znajdujemy, czyli Pałacu Książęcego w Żaganiu. A to za sprawą jednego z mieszkańców naszego miasta, pana Rafała Bogdanowicza, który jest takim drugim bohaterem tejże wystawy. Wystawa prezentuje pamiątki dotyczące pontyfikatu świętego Jana Pawła II. Zbiory imponujące, jak Państwo sami widzicie, znalazły miejsce właśnie w Holu Słonecznym. Będą dostępne dla wszystkich chętnych, którzy będą chcieli je obejrzeć, wrócić do nich, zapoznać się z nimi może bardziej szczegółowo do połowy grudnia, więc codziennie zapraszamy Państwa, zachęcamy też, żeby pocztą szeptaną rozpropagować tutaj tę wystawę. Ja poproszę jeszcze tutaj do mnie pana burmistrza, bo bez burmistrza tej wystawy by nie było.
Ja jestem szczęśliwy, że doszło do tego, iż wystawa znalazła swoje miejsce. Bardzo się cieszę, że w pierwszym dniu już jesteście Państwo z nami i tak jak pani dyrektor to powiedziała, tak, do połowy grudnia?
Ale w jakich godzinach?
Do połowy grudnia.
Tak jak funkcjonuje pałac.
Także ja życzę miłego, dobrego oglądania i wbicia się w annały tego naszego największego Polaka. Dziękuję bardzo. Przyjemnego zwiedzania.
Ja będę mówił troszkę dłużej, żeby Państwa nie znudzić. Bardzo mi miło przywitać Państwa i podziękować za przybycie. Witam Pana Burmistrza, witam księdza Władysława Tasiora, innych księży. Witam, widzę delegację Moczyń z moim proboszczem Witoldem. Chcę zabrać Państwa w sentymentalną podróż, pokazać, odświeżyć pamięć o świętym Janie Pawle II. Znaczki, koperty, pocztówki oraz inne pamiątki ukazują jego dziedzictwo oraz inne pamiątki. Pokazują, jakim był człowiekiem. Spotykał się z milionami ludzi i godność człowieka stawiał na pierwszym miejscu. Gromadził wokół siebie, ma też rekordy Guinnessa, wokół siebie bardzo mnóstwo ludzi. W samej Manili było, mówią, 4 miliony, ale doczytałem, że było 4 miliony 750 tysięcy ludzi w zgromadzeniu na Światowym Dniach Młodzieży, czyli to jest rekord niepobity do dzisiaj.
I to z ponad 100 krajów mieli tyle osób. Przebył 1 650 000 kilometrów. Wygłosił ponad 250 tysięcy przemówień. Przebył 104 pielgrzymki do 132 krajów, w tym 9 do Polski, jedna nieoficjalna, 8 oficjalnych, jedna nieoficjalna. Na pogrzebie świętego Jana Pawła II mówiono, że było od 2 do 5 milionów osób. Na samym placu Świętego Piotra było 300 tysięcy osób. Czyli jest to rekord w zgromadzeniu chrześcijan w jednym miejscu. Tylu chrześcijan, jak my znamy, jeszcze nigdzie nie było. Pierwsze znaczki, też o dziwne, nie wydała ani Polska, ani Watykan. Wydał Gabon i Kamerun. Pierwsze znaczki ukazały się w 79 roku. Znaczków ogólnie na świecie są setki tysięcy z oficjalnych poczt, czyli ze ponad 150 poczt oficjalnych, ale też jest bardzo dużo znaczków z prywatnych poczt, gdzie nie jest to do policzenia. Ciekawe miejsca też odwiedzał Jan Paweł II, również i wyspy. Taką ciekawostką jest też, że odwiedził wyspy Świętego Tomasza, Książęcą, Bahama, Salomona. Także przebywał w różnych zakątkach świata. I żaden człowiek w historii, czytałem dużo książek o tym, czy ktoś mógłby go pobić. Czy jest katolikiem, czy jest chrześcijaninem, czy innego wyznania, musi to uszanować. Jan Paweł II jest jednym z największych ludzi na świecie. Doczekał się tylu wydań znaczków, kopert, pocztówek, że żaden człowiek na świecie jeszcze do tej pory tego nie zrobił. Czyli nie tylko go szanujemy jako katolicy, ale szanujemy go jako człowieka, który był nieprzeciętnie uzdolnionym człowiekiem, świętym teraz. Zgromadzał wokół siebie tyle ludzi, tyle poczt, tyle prywatnych osób, wydawało z nim pamiątki, kolekcje. Gdybyśmy chcieli to wszystko zebrać, to takich pałaców, nie wiem, czy nam by cały żaden wystarczył. Tyle tego wszystkiego jest. Ja zacząłem zbierać znaczki, pomyślałem, może dam radę, nie. Nie jesteśmy w stanie dać rady, my jako kolekcjonerzy i wielbiciele Jana Pawła II, zebrać wszystkiego to, co on, te jego bogactwo. Z ciekawostek, nie wiem, czy Państwo wiecie, był zamach na Jana Pawła I, Pawła II, przepraszam, świętego Jana Pawła II, 13 maja 1981 roku na placu Świętego Piotra, ale oprócz tego zamachu, z tego, co ja doczytałem i usłyszałem, W wieku 9 lat bawił się z przyjacielem na podwórku. Ten przyjaciel wyciągnął pistolet ojca, wycelował w Jana Pawła II, w Karola i przypadkowo wystrzelił ten pistolet. Tak wystrzelił, że śmignął koło głowy Jana Pawła II. Czyli to już miał 9 lat i już uszedł z życiem. W Fatimie, Jan Paweł II był w 82 roku w Fatimie, podziękować Matce Boskiej za uratowanie życia. Tam doszło też do próby zamachu, próby, ale został okaleczony bagnetem przez księdza. Spojrzę tylko, w jakim z Bractwa Piusa X. To był dokładnie ksiądz Bractwa Piusa X. Dźgnął bagnetem Jana Pawła II. Utrzymywali to w tajemnicy. Kardynał Dziwisz ostatnio powiedział, mówił o tym nawet w telewizji, że utrzymywano to w tajemnicy, ale po kilkunastu latach powiedziano. Miał sutannę zakrwawioną, ale tak udało się to uniknąć, że tu nie widział, że po całej mszy i ceremonii udali się do lekarza. Rana okazała się niegroźna, ale to była już trzecia próba, druga próba, w tym raz chłopiec go nie zabił. Muszę Państwu powiedzieć, że jak już wspominałem, Jan Paweł II był ze mną zawsze. To jest moje pokolenie. Nigdy się z nim nie spotkałem. Finanse, lata 80., 90., wiemy, jakie są, był. Ja byłem dzieckiem wtedy. Jak zacząłem znaczki zbierałem, jak byłem dzieckiem. Później już wyjeżdżając do Zielonej Góry do szkoły, przerwałem to, ale cały czas w sercu miałem Jana Pawła II. I zbierając znaczek, ktoś do mnie mówi, a może książkę chcesz? Ja mówię, no dobrze, no niech będzie ta książka. Mówię, no, na książkę się nie nastawiałem, ale mówię, no kurczę, no w Polsce może ze 100 książek wydano z Janem Pawłem II. No mówię, zbiorę. No, patrzę, 100 książek już mija, dalej się zbiera. 200, dalej. Mówię, no mówię, ile może tych książek być? No 300, no dalej. Mówię, nie pomieszczę tego. No ale pasja, wdzięczenie się, no nie zna granic.
Ja powiem jeszcze od siebie. Pan Rafał do mnie napisał 28 lipca 2024. Wtedy zaczęliśmy pisać ze sobą. I wtedy mnie zaraził swoją pasją.
Nie mówiłaś, że się waży.
<laughs> Później porozmawiamy. Rok czasu, zdjęcia, pan Rafał cały czas musimy zrobić wystawę. No i wtedy ja byłam tą pośredniczką.
Myśli przychodziły już tylko, że nie było odwagi.
Nie było takiej odwagi. Mówię, ja nie jestem żaganianinem i mówię, no bałem się też reakcji, jak no przyszedł facet, chce jakąś kolekcję zrobić, no ale burmistrz, robimy, pomożemy. No mówię, kurczę, no jak robimy, pomożemy, to trzeba z tego skorzystać.
Tak, a później ja odebrałam telefon od pana burmistrza. Słuchaj, idzie do ciebie pan Rafał. Ja mówię, zapraszam, otwieram drzwi, już czekam. <laughs> Tak. I tak teraz możemy się tutaj wszyscy spotkać i podziwiać te wszystkie zbiory. A ja poproszę o brawa. Także dzisiejszy wieczór jest pełny wzruszeń, ale nie dziwię, bo wszystko tutaj, co jest powiedziane, jest od serca. Panie Rafale, od 10 lat mieszka pan w Żaganiu, dlatego tutaj takie skromne zbiory dotyczące naszego miasta, po to, żeby mógł się pan od czasu do czasu oderwać od Jana Pawła II i troszeczkę zarazić bakcylem historii naszego miasta, skoro panu tutaj tak dobrze i został pan tutaj i chce pan tutaj nadal żyć i znalazł pan tutaj swoje miejsce na ziemi. To w podziękowaniu taki skromny prezent od nas.
Dziękuję bardzo.
Kardynał Stanisław Karol Dziwisz, który wysłał pismo, list osobiście tutaj do pana burmistrza. Także pozwólcie państwo, że ja ten list postaram się odczytać bez okularów, ale już czytam. Szanowny panie burmistrzu, proszę przyjąć moje serdeczne podziękowania za zaproszenie do wzięcia udziału w uroczystym wernisażu wystawy zatytułowanej Święty Jan Paweł II. Człowiek, który zmienił losy świata, który to wernisaż odbędzie się w dniu 3 listopada bieżącego roku w Żagańskim Pałacu Kultury. Cenię sobie życzliwość, pamięć ze strony pana burmistrza i mieszkańców Żagania. Niemniej jednak planowany od dawna wyjazd zagraniczny i przyjęte tam zobowiązania duszpasterskie uniemożliwiają mi przybycie we wspomnianym terminie do Żagania. Cieszę się, że święty Jan Paweł II jest wciąż, od wielu lat już mijających od jego przejścia do domu Ojca, inspiracją dla twórczych działań. Radością jest również dla mnie to, że osoba świętego papieża Polaka, jego nauczanie i bogate duchowe dziedzictwo niezmiennie łączy i gromadzi ludzi różnego wieku i stanu. Świadomość, że nasza ojczyzna wydała człowieka, który istotnie zmienił losy świata, jest dla nas powodem do dumy, jest wielkim darem, ale i zadaniem. Nie możemy bowiem tego daru zachować jedynie dla siebie. Ufam, że wernisaż papieskiej wystawy w Żagańskim Pałacu Kultury będzie również okazją do refleksji na temat, na ile i jak święty Jan Paweł II zmienił życie i losy każdego z nas. Od tego bowiem zaczyna się zmiana losu świata. Łączę serdeczne pozdrowienia dla pana burmistrza, jego współpracowników oraz dla organizatorów wystawy i wszystkich, którzy będą mieli okazję ją zobaczyć. Szczęść Boże.
Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobry wieczór. Witam serdecznie wszystkich. Jestem pod wielkim wzruszeniem tego wydarzenia, w ogóle historii tego pana, którego też nie znałem. Kiedy dostałem wiadomość tutaj z pałacu, że coś takiego jest, miałem bardzo mieszane uczucia sobie myślę, kto tutaj może coś takiego zrobić, jak to wszystko będzie wyglądać. Było parę gablot w tym dolnym korytarzu. No, jestem pod wrażeniem tej całej historii. Przede wszystkim ogromnej wiary pana, bo ona jest fundamentem działania i to jest, można by powiedzieć, siła napędowa, którą pan żyje. Niech ta wiara wzrasta. Święty Jan Paweł niech się opiekuje. I myślę, że nie tylko rekord Guinnessa, ale jeszcze jakieś wielkie wydarzenie, które będzie miało miejsce z tym związane, jest w zanadrzu. Pan Bóg tym wszystkim pokieruje, w to mocno wierzymy. Kiedy dostałem wiadomość od pana Rafała, tak? Ten pan promocji, jak ma na imię?
Bartek.
Bartek, o jest Bartek. Właśnie Bartek, o zaproszeniu kardynała Dziwisza. Więc też dowiedziałem się, że właśnie jest w tym czasie w Ameryce, w Częstochowie Amerykańskiej. Już miał zaproszenie rok temu. Może się uda następnym razem. Miejsce szanowne, nasz Pałac Żagański. I myślę, że tutaj będziemy jako księża ogłaszać, że jest taka piękna wystawa w naszych kościołach. Zachętę przyjdą nie tylko nasi wierni, ale też nasi turyści, którzy odwiedzają Żagań i w najbliższym czasie też są jakieś grupy z Wrocławia, z różnych stron Polski, mają w planie także Pałac Żagański. To na pewno zobaczymy tę piękną wystawę.
Z panem Rafałem żeśmy się po raz pierwszy, znaczy spotkali, to może spotkali, ale rozmawiałem z kolędy tegorocznej. Już wtedy po raz pierwszy miałem okazję zobaczyć też pierwsze jakieś skromne zupełnie rzeczy, bo jak ksiądz wspomniał, byłem misjonarzem na Kubie i no i tam jakoś już w tej rozmowie naszej od razu tam pan pokazał pierwsze znaczki, które z Kuby ma. I zdziwiłem się wtedy w ogóle, że jak, no, że polskie rzeczy to jeszcze bym rozumiał, ale z całego świata i jak żeśmy tak zaczęli rozmawiać, że tu, tam, właściwie ja nie wiem, jak to w ogóle się ogarnie, bo ja nie wiedziałbym, jak się za to zabrać. Że to jest też takie dla mnie, jako człowieka, który lubi różne rzeczy poznawać, zobaczyć w jednym miejscu tyle różnych, i to wiem, że to nie jest wszystko. Myśmy potem rozmawiali raz, drugi, trzeci przed samą wystawą jeszcze, że gdyby się dało, to by jeszcze, no, może było wiele więcej. No i jest okazja do zrobienia może za rok drugiej edycji.
I tak sobie myśląc o tym, to o tej ewentualnej drugiej edycji pomyślałem, że może, chociaż pan powiedział przed chwilą, że z tymi książkami nie za bardzo, ale ja przyniosłem panu książkę. To jest wydanie homilii Jana Pawła II podczas jego wizyty na Kubie. Oryginalne kubańskie wydanie, od razu związane z pielgrzymką. I mam też, udało mi się zdobyć obrazek oryginalny Jana Pawła II przygotowany na tą okazję. Też chciałbym przekazać na przyszłą ewentualnie wystawę albo do kolekcji prywatnej przekazać. Tak może wtedy jeszcze od razu dwa słowa odnośnie Jana Pawła II na Kubie. To był pierwszy papież. Każdy kolejny już też był na Kubie, ale pierwszy, który w 1998 roku przyjechał, papież, to właśnie Jan Paweł II. I ten przełom był na tyle ważny, że w tym roku będzie, nie, w przyszłym styczniu, bo był w styczniu 21, 25 stycznia 98, rok w rok ten tydzień jest obchodzony uroczyście ku czci świętego Jana Pawła II. Tak jak mamy te nasze dni papieskie, tak oni też mają dni papieskie i wtedy jest msza dziękczynna w katedrze, w kościołach się też wspomina jego homilię, wraca się do tego, co Jan Paweł II 27 lat temu powiedział. Jest na tyle też ważny Jan Paweł II, że dzięki niemu, tej pielgrzymce, ustalono dzień wolny od pracy, dzień Bożego Narodzenia. Od tamtego czasu, po tym przełomie komunistycznym, dzięki Janowi Pawłowi II mogą cieszyć się dniem wolnym od pracy.
Jan Paweł II też był pierwszym papieżem, który jeździł na nartach, pierwszym papieżem, który nosił zegarek, pierwszym papieżem, który wprowadził internet do Watykanu, także jest takich dużo ciekawostek, które zachęcają
Przełomowe. Przełomowe.
A my nie chcemy dłużej trzymać Państwa w niepewności, choć pewnie zerkacie tutaj na te kameoty oraz wyeksponowane antyramy przepięknie. Zapraszamy serdecznie do obejrzenia całej wystawy. Pan Rafał Bogdanowicz będzie wśród Państwa, będzie można zadawać mu pytania. A wszystkich Państwa również serdecznie zapraszamy na taki symboliczny, podwójnie symboliczny poczęstunek, ponieważ dzisiaj częstujemy kremówkami, bo czymże innym moglibyśmy częstować.
Mniejszych rzeczy, powiem wam, opowiem taką anegdotę. Jak został wybrany na papieża, to taki prałat watykański chciał się podlizać naszemu papieżowi, mówi: nauczę się polskiego. I zaczął uczyć się polskiego. No i dumny idzie do naszego papieża i zamiast powiedzieć, jak się masz, jak się czuje papież, powiedział, jak się czuje piesek. Jan Paweł II popatrzył na niego, uśmiechnął się i powiedział: hał, hał. Także to jest taka fajna ciekawostka.